Yo, siemanko, z tej strony Janek i witam was <clears throat> bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. To jest dzisiaj odcinek z serii Stealing the Diamond. Będę grał z muzyką w tle. Muzyka jest z PlayStation. To będzie jedna z gier z Henry Stickmanem. No, zaczynamy. Go! Kurczę, reklama. Jeny! O. Dobra.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit.
No fajnie. Kasa. Dobra. Idziemy po kasę. Hehe. Nie wiem, co wziąć. Może z Pekin. Pójdę w górę. Chyba wezmę teleporter. O nie. O. <laughs> Dobra. Więc...
Falcon Punch!
Ach, ja cię... Jeszcze raz. Falcon, pa! Auć. Kurczę. O. Dobra. You win. Dobra. Retry. A to co tam? O. Auć. Dobra. Kurczę. O. Co to było? <laughs> Ja ciebie.
O ja cię. Dobra. To kasę. Ale nie wiem. A dobra. Drop. Portal gun. Dobra. A teraz będzie muzyka z Minecrafta. Nie będę tego czytać za dużo. Piu. Ok. Siu. O, <laughs> ja cię. O, cheese. Jeny, ty. Kurde. Dobra. Plank. Juhu.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah.
Oj. Ojeju. Diamond. Ups. To nie byłem ja. O. <laughs> O, chciałbym tak. O, jaki profesorek. Pychota. Stick picture. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam.